Nowy dzień. Jedziemy.
Jedziemy, jedziemy. Hejka.
Nowy dzień, nowa przygoda.
O.
Tylko akurat jedziemy z psami, więc
No, jedziemy z pieskami na spacer, obczaić miejscówę. Może jakąś lepszą.
Za pięćset metrów.
Tata, wyłącz te czarne oczy.
Lekko w prawo.
To się samo zmieni.
Lekko w prawo.
To leci selista, więc nie mam wpływu na to, co se leci.
jest fajnie.
Ale jedziemy nowe jeziorko, poszukamy nowej wody, żeby był dojazd jakiś w miarę, żeby może coś, w końcu może kiedyś coś złapiemy.
<laughs>
A nie tylko jeździmy na ryby, a może też ryba będzie jakaś, czy coś.
Ale złapałeś coś wczoraj.
Lekko w prawo. Następnie skręć w prawo.
Co to było?
Ale to była małża.
Małża.
Ale szczerze mówiąc, to w tym jeziorze.
O Jezu, ale tutaj jest ludzi.
Skręć w prawo.
No, ale
Okej, ale to jest co? Uwaga, ślisko, płatny, niestrzeżony, ale to ja... To ja nie chcę tak.
Za trzysta metrów. Skręć.
Jedziemy gdzieś dalej, bo tutaj są tłumy ludzi. A my z psami. Wariatami.
szczekającymi.
To ta dalej chyba, nie?
Co tu jest?
Tutaj, nie wiem.
No, jakieś takie wiadro. Ale tam nie.
Szukamy bezludnej wyspy, ale chyba nie dzisiaj. Nasze baltazary się dalej bujają. <laughs> Nie wiem, czy tego będzie widać. One mnie zawsze atakują tutaj.
No, jedziemy, zobaczymy, może jest jakiś podjazd do tego. No tutaj to jest chyba plaża i jakieś takie dziwne rzeczy. W ogóle jest jakiś park zdrojowy, ja nie wiem, co to za... Nie wierzę, że wędkarze nie mają gdzieś tu swojej nory. Na pewno jest nora.
Zawsze jest nora. Tylko zawsze jest nora dla wtajemniczonych.
Tutaj jest parking, więc tutaj lipa. Czy my nie jesteśmy przy wodzie? Tu jest, nie ma tu jeziora? Nie.
Wyłączyłeś, aha, bo ty nie włączałeś tej mapki sobie.
Nie, ja sobie wyłączyłem właśnie, tylko się zgasiła mnie.
I tak, nowe tereny trzeba zaznaczyć. Nasze kotmołchy. <laughs> Idziemy zobaczyć, czy coś tutaj się nadaje na wędkowanie. Chociaż patrząc po ilości osób, to nie wiem. Nie, Noemi?
Urzeźniamy glebę.
To już i teren.
Tak. Kawałeczek żeśmy przeszli stamtąd, tam, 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 tam. I tutaj mamy wodę. Co tam? Nie było żadnych znaków ani nic, ale stoją tutaj samochody przy samej wodzie. Nie wiem, czy tam są wędkarze, czy ludzie biwakujący. Ale no, tak zapowiada się dosyć ciekawie. Jakby można było sobie autem podjechać, żeby gratki wyładować z psiakami. No, ciekawe miejsce. Pierwszy raz tutaj jesteśmy. Nie jest jakoś daleko od nas, bo jakieś trzydzieści kilometrów chyba. Ale tutaj widzę wędkarz jest. Wędki ma tam zarzucone. Powiem tak, są tutaj stanowiska różne. Pan tamten wędkarz stoi z autem. Wędki ma trzy zarzucone. Pedro się pytał, mówi, że biorą. <laughs> To teraz idzie Pedro po nasze auto. Oczywiście nie mieliśmy w planach dzisiaj wędek wyciągać, ale jak to Pedro mówi, że sobie zarzuci federka, to ja sobie zrobię kawę i pogadam sobie tutaj z naszą marudą waleczną. <laughs> Śmieci, to nie wiem, chyba jakaś ekipa sprzątająca to będzie zabierać. Tam też. Ale ogólnie, no ciekawe jest. A nam zależy właśnie na miejscówkach, żeby można było też podjechać autem, bo mamy możliwość spania w aucie. I mamy, bo, bo chcemy zabierać ze sobą psy. A nie zawsze w tym namiocie mogłyby. A, a powiedzcie, wy zabieracie ze sobą śmieci? Jak jeździcie na rybki? My zawsze zabieramy. Wszystko. Nic nie zostawiamy. I naprawdę, no nie rozumiem, jak można przynieść tyle rzeczy nad wodę i tego ze sobą nie zabrać z powrotem.
Chociaż tyle, że to w tych worach jest wszystko. No i co to wyszło z tego? Z tego wyszło, że mieliśmy tylko przyjechać na oględziny miejsca. A ten rozkłada biwak.
Uzupełnimy dokumenty, zanim cokolwiek zaczniemy.
Tak, proszę wpisać.
Przynajmniej jeden wpis musimy zrobić. Może być na moje zezwolenie. Papierów? Jezioro Świerklaniec. Muszę znaleźć, bo ja nawet nie wiem, jaki to ma numer. Jestem tu pierwszy raz.
Znajdziesz.
Pewnie.
Psy tam leżą. W błotku najlepiej, Lexi. Ona to jest... O. Błotna, błotna pieska. A tu proszę. Foch numer dziesięć.
Nie fok, tylko mieliśmy jechać tutaj pozwiedzać z psami jakieś miejsce, gdzie możemy powędkować, a skończyło się na wędkowaniu.
No, bo to wędkarz tak wymyślił. Dlatego ja nie wiem, czy ten... Dobrze jest mieć sprzęt cały w samochodzie na stanie.
Nie.
To ja nie wiem, czy to dobre jest tak. Na spacer chcesz iść, a tu wędki będziemy rozkładać. Wszystko jedno.
Jedną.
No, a tu mamy cały bajzer. Zaraz zrobimy kawę. Mamy wszystko, więc korzystamy. Czy kto korzysta, to korzysta, no. Nastolatki tak mają. W ogóle modyfikację robimy cały czas tego naszego busa, bo wczoraj tutaj były jeszcze graty, ale Pedro już dzisiaj tak wymyślił na szybko coś, żeby nam tu pieski mogły sobie siedzieć, jak jadą z nami. No i teraz się odkopuje.
No.
Nie liczyłeś, że będziesz wędkował, czy liczyłeś? Powiedz prawdę, przyznaj się.
Nie liczyłem, że będę wędkował.
No ja już widzę po twoim uśmiechu, że tu ten uśmiech, to mówi wszystko.
Nie liczyłem. Ale jak to każdy, jak to każdy wędkarz ma nadzieję.
Ja miałam nadzieję, że my dzisiaj naprawdę tylko jedziemy, jeszcze na działkę mamy jechać.
<laughs> No. Działka nie ucieknie. A ryby mogą.
Ale robota się nie zrobi.
<laughs> No, dzisiaj i tak nic nie będziemy robić, więc jest niedziela, to nie dzień do pracy.
Znalazłeś ten gaz?
Gaz, właśnie widzisz. Nie, ale zanęty znalazłem.
Po gaz tam poszłeś.
Gaz jest tutaj.
Bo tak w ogóle te półki, co tutaj są teraz, ta i ta, to one, to taki wanik tutaj, bo my tutaj mamy taką półeczkę na środek, na to mamy materac i możemy tam spać.
Kurczę. O.
Ale że jest tyle gratu, to nie będziemy spać chyba. Chyba że na jakimś tym obozie, nie, tata?
Co?
Jak pojedziemy na obóz, wszystko wyciągniemy, to możemy spać.
Tata skupiony.
No, bo mnie tutaj nie mogę sobie poradzić z tym bajzlem.
Atakuje.
To jest nie po mojemu wszystko.
Bo to jest na szybko, bo dzisiaj nie miało być wędkowania.
No właśnie, a jest. Jest kawusia nad wodą, którą jeszcze żeśmy tu nie byli, więc ma małe obozowisko rozbiliśmy, tak? Zarzucona metoda. Więc jedna wędka tylko, nie bądźmy zachłanni. Na próbę. Tam siedzi wędkarz, mówi, że podobno biorą. Zawsze mówią wędkarze, nie, panie, nie, tu już nic nie brało, nie? A tu powiedział, biorą. No więc zobaczymy.
No to jak powiedział, że biorą, to Pedro wyciągamy wędki.
No się okaże. Jedna wędeczka, parę chwilek, kawusia. Zobaczymy. Zobaczymy, może będzie epidemia i będą brały.
Epidemia ryb będzie, tak?
Tak.
A gdzie masz ten podbierak?
Co? A będzie potrzebny?
No nie wiem, bo jak taka epidemia, epi, epidemia ma być, to wiesz.
W aucie. Jest, jest. Przygotowany. Tego może tylko rozłożę w razie W, bo tu byś sobie mogła. Na szybko byłby po...
Ja bym, ja bym go nie znalazła szybko, szybko. By się...
Nie, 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 on tu leży, tylko że na szybko rozkładać. Mały podbieraczek taki podręczny na takie szybkie tematy.
Ja już jeden podbierak złamałam, nie? Taka ciężka ryba była.
No,
Ile ona ważyła wtedy?
dziewięć kilo czy dziesięć, coś takiego. Więc żeby nie było. Jesteśmy konkretnie przygotowani w razie W, ale no, nie będziemy szaleć. Hmm.
<coughs> Nie będziemy szaleć. Ale woda, no.
Woda ładna, ładne jeziorko.
Całkiem tu fajnie. Ale to nie jest świerklaniec. Co to jest? Bo my żeśmy tam wpis... Ale
Świerklaniec, tylko od jakiejś góry. Jakaś,
coś... Jaki tam miał numer? czternaście? zero, zero,
no, coś takiego.
zero czternaście.
Także widzicie, autem można podjechać. I jakoś się, oczywiście pod warunkiem, że nie jest zajęte, bo tych stanowisk dla aut jest mało, więc tutaj jak coś, to no to może nie być miejsca. Jest może z pięć takich stanowisk.
Jak będą tutaj brały i będzie epidemia, to my wytniemy to miejsce, w którym jesteśmy. <laughs> Bo my tutaj nie staniemy.
Hmm.
Jezus, ona mnie przewróci zaraz.
Uwaga na kije. Ten, to krzesło to tak stoi.
Co mi krzesło ruszasz?
No bo ono tak stało na środku, zaraz Lexi by je starmociła. Lexi, co tam dają?
Bo ta Sebella se kopie dół, żeby jej było chłodno, a ta jej miejsce zajmuje.
No A D H D. A D H D jak nic, no po prostu... Ja nie wiem, ja jak oglądałam Goldenki, to po prostu to takie krowy idą tak pomału.
Lubią się kąpać.
A nasza się nie lubi kąpać i nie chodzi pomału.
Ona to w gorzej, ona się wody boi.
Pikanko było. Pedro w gotowości.
Tata rzuca. No w sumie rzucił. Jesteśmy już tutaj w sumie sporo.
Tak, tak, osiem godzin.
osiem godzin.
Może z półtorej godzinki?
osiem godzin. Tata rzucał, tata właśnie rzucił ostatni raz dzisiaj. A na co rzuciłeś? Na jaką przynętę, ten, nie przynętę, tylko kulkę.
No mam B.
Mamba.
Już rzucał na skisłe masło, na jakiegoś śmierdziucha, robaka.
Czy...
Na co jeszcze rzucałeś?
No bo tego mamy tu sporo.
Na kukurydzę też rzucałeś?
Mamy do tego trochę sporo nawet.
Trochę sporo.
Trochę sporo. Coś, na co ja bardzo lubię rzucać, czyli banan z... To jest banan z czekoladą? Tak, banan z czekoladą. Tutaj mamy... Co to jest? Mini robak. Tak? Nie. Nie, co to jest za ten?
Pokaż, zobaczymy, otworzę. Powąchamy. Trochę śmierdzi. O!
<laughs> Leciała głowa.
Nie wiem, śmierdzi robakiem i pachnie coś na słodko.
Mamba. Yy, co tutaj takiego jeszcze jest? Tutaj jest... Nie wiem. Nie wiem. Ja powiem wam takie, które wiem. Tutaj też jest mini robak.
Pikantna kiełbasa tu jest.
No to pikantna kiełbasa tu.
Pisze tam. Tu.
A tu?
A tu jest jakaś kukurydza.
Tu jest...
Poli się.
Nie wiem, co tutaj jest. Kulki. Tu jest czekolada z pomarańczą.
Tutaj nie wiem, co jest szczerze. Tutaj jest truskawka. Tutaj są skorupiaki. Tutaj jest kukurydza. Tutaj w sumie nie wiem, co to jest. Tu jest słodka kukurydza. A tu jest... Nie wiem, co to jest. A tutaj nie wiem. Szczerze wam mówiąc, to te kulki, które tutaj mamy, nasze zrobione. Wiecie? Powiem ja wam szczerze, że bardzo je nasze psy lubią. Paniaczki. Smakowało? Nie? Smakowało? Tak, słodziaczek. A tobie? O, tato trzy dni zazwyczaj je. O, ale to też goldeny szybko jedzą. I ten golden jest inny od wszystkich goldenów. No nie boi, boi się wody, czajcie. Goldeny, które uwielbiają wody, to to akurat się boi wody. No, on dopiero w sumie roczek ma, więc. Ta ma roczek, ta ma siedem lat. Aż. Jak wam się podoba?
My tutaj ten czary mary robimy, żeby cokolwiek wzięło chociaż.
Jest okej, no. Woda.
Ale pikało dużo razy.
No ale to takie tylko małe jakieś grzmoty. Nic większego.
Teraz nakładamy znowu. Teraz było na skisłe masło, czy teraz było na mambę? Teraz było...
Skisłe masło chyba.
Tata, teraz było na mambę, czy na skisłe masło?
Teraz było na mambę, a teraz jedziemy na tajną broń.
Czyli?
A, czyli tajną.
Kto wędkuje, to wie.
Teraz mama rzuca. A mama rzuca najdalej z wszystkich nas tutaj.
Tak, i to prawda, potwierdzam. Najlepszy człowiek do rzutów, proszę, zobaczcie.
Jest tak daleko, że nie wiadomo, czy zobaczycie.
Jestem rzutowy. <laughs> Żuczacz, żuczacz jeszcze.
My już się pakujemy. Niestety, no było kilka takich piknięć, ale nabrania nie było jakiegoś. Już ogarniamy. To w sumie tyle, nie?
No dzisiaj nie byliśmy nastawieni na jakieś dłuższe wędkowanie, bo tylko przyjechaliśmy tak naprawdę zobaczyć sobie to miejsce. Ale ile my tu byli? Te dwie, trzy godzinki?
Tak, dwie nic.
Ale jest piętnasta. No. Także tyle z dzisiejszego dnia. No my już wracamy tutaj. Ładnie tak tu, nie?
Mm.
Taką dróżką. My tam gdzieś siedzieli, tam, tam, tam. Tam gdzieś.
Ale tak patrzę, tak, ale z tymi miejscówkami.
Duże jest to jezioro, nie? Tam były trzy chyba, nie?
Nie, więcej tam było z pięć tych miejscówek. Ale to, a tu tak, może jakby rowerem gdzieś w krzaki pojechał, to by tam gdzieś może co znalazł. Nie wiem, jak jest z tej strony. Tam widzę, jest jakaś coś, no może no, pewnie mają opanowane. Ryba jest tu na pewno.
No nie wiem.
Ale jest, na pewno my nigdy nie mamy.
Bo nie mamy. Hmm. Nie, na P Z W na pewno nie mamy. Na komercjach prędzej.
Bo, bo my tu są wędkarskie przygody. Jak złapiemy rybę, to będzie przygoda. <laughs>
No.
Tam jest jakiś wał, jeżdżą rowerami.
Uważaj.
No ciekawe.
Pa!